Cześć, dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Aneta, dzisiaj sama Aneta, ale chwilowo sama. Kochani, no przychodzę do Was z nową propozycją. Właśnie sobie zrobiłam śniadanie i postanowiłam, że pokażę je Wam, bo jest naprawdę ładne, bardzo mi się podoba i przede wszystkim jest zdrowe. No i szybkie, jak to wszystkie dania na moim kanale. Zanim Wam pokażę, oczywiście witam wszystkie nowe osoby, bo przybywa Was coraz więcej. Ja tylko powiem, że prezentuję tutaj dania, posiłki, będąc na diecie ketogenicznej. Ja jem dwa posiłki dziennie, między posiłkami piję sobie też kawę kuloodporną. Oczywiście wszystkie proporcje makro, jak i kaloryczność przy każdym daniu podaję w filmie, tym razem również tak będzie. No i kochani, to jest moje śniadanko. Tak wygląda mój poranek, a w sumie południe, popołudnie, ponieważ jest już godzina 13, także dzisiaj wyjątkowo późno śniadanie, ale miałam tyle pracy, że dopiero znalazłam na to czas. Także to jest moje śniadanko. Ja Wam oczywiście wszystkie proporcje podaję teraz na ekranie. Jak przygotowałam? Bardzo prosto, nałożyłam sałatę na talerz, na to pokroiłam sobie pomidory, oliwki, awokado, boczek podsmażyłam tak, żeby był chrupiący. Pamiętajcie, że boczek musi być chrupiący, ale nie spalony, bo spalone mięso jest bardzo niezdrowe, także nie polecam przepiekać, że tak powiem, na przykład boczku. No i zrobiłam sobie dwa jaja po benedyktyńsku. Jak to zrobiłam? Gotujesz sobie wrzątek w garnku pod koniec, znaczy w momencie, kiedy woda będzie już tak mocno bulgotała, dodajesz ocet, tylko tutaj dodając ocet uważaj, bo powstanie taka piana i tak, żebyś ten garnek miała troszeczkę większy. Biorę łyżkę, robię sobie taki wir w garnku i po prostu wrzucam szybko jajo i ono się gotuje około 2-3 minut. Tutaj żółtko jest bardzo płynne, to jest najzdrowsza część chyba tego posiłku, płynne żółtko, także to jest moje śniadanie. Jestem głodna bardzo, no jak zwykle, chyba już się przyzwyczailiście, że jak jest zawsze kręcę film, to jestem głodna, no bo właśnie robię sobie posiłek, a w związku z tym, że to danie bardzo lubię, to serdecznie Wam je również polecam. Teraz zjem śniadanie, pojadę szybko po moją szefową do przedszkola i oczywiście pokażemy Wam obiad. Dla osób, które nie bardzo lubią obecność dzieci, nazwijmy to delikatnie, na filmach, no to proszę wybaczyć, proszę albo wyłączyć film, albo sobie przewinąć cokolwiek, bo zapowiadam, że Hania pojawi się w filmie. No, ale to ja o tym decyduję, czy będzie, czy nie będzie, a będzie zawsze. Kochani, ja idę jeść, także Nazwijmy to taką sałatkę z jajkiem po benedyktyńsku, z boczusiem, z oliwkami, pomidorem, awokado. Na to sobie dałam oliwę, sól, pieprz, oczywiście tutaj przyprawy do woli. Z tyłu też gotuje mi się bigos. Dzisiaj mam taki właśnie dzień gotowania, jako że zbliża się jesień, no i wiadomo, chłodniejsze dni, także trzeba zadbać o swoją odporność. Kochani, polecam, żebyście jedli bardzo dużo kiszonek, z tego względu, że nasza odporność jest przede wszystkim w jelitach, a dla jelit najlepsze są kiszonki. Ja właśnie gotuję duży gar bigosu, będzie tam oczywiście karkuwa, boczek, kiełbasa. Ogórki kiszone u nas są na porządku dziennym. Tu Wam już polecałam te ogórasy. To jest taka firma, możecie sobie zobaczyć. I te ogórki po prostu z zamkniętymi oczami polecam każdemu, z czystym sumieniem i z całego serca, bo są po prostu genialne i w końcu się pojawiły w moim sklepie, gdzie je kupuję, bo długo ich nie było przez okres wakacyjny, ale w końcu już są, także jestem przeszczęśliwa. Także dbajcie o swoje jelita, jedzcie dużo kiszonek. Ja jeszcze sobie kupuję kimchi, bo też lubię. To jest kiszona kapusta pekińska, również jest sprzyjająca dla naszych jelit, także polecam. Właśnie dostaję milion maili, zapomniałam wyciszyć telefon, ale właśnie tak wygląda mój dzień, że mój telefon po prostu nigdy nie jest cicho. Także kochani, na razie teraz idę jeść, za chwilę skoczę po Hanię do przedszkola i gotujemy obiadek. Oczywiście jest moja szefowa, wróciła właśnie z przedszkola. Ja w międzyczasie wypiłam sobie kawę kuloodporną. No myślę, że przepisu podawać nie muszę, podawałam już go chyba wielokrotnie na moim kanale. Po prostu zwykła kawa zmiksowana z olejem kokosowym i z masłem. Proporcje też Wam podam wszystkie. Oczywiście całodzienne makro też Wam na koniec filmu podam, ale teraz już przystępujemy do obiadu. Hania już teraz tam sobie kroi pieczarki, a ja szybko powiem, czekaj Haniu, dam Ci inny nóż, dobrze? Proszę. Taki mniej ostry. Tu mi się smaży mięcho, bo tak jak powiedziałam, tak, pieczarka właśnie wylądowała na podłodze. Zaraz Ci podam, Haniu. Takie dosyć drobne plasterki mi pokroj, tak, kochanie?
Diego, idź! Diego,
Zaraz Ci dam drugą. Mięso mi się tutaj smaży właśnie do bigosu. Jeśli chodzi o bigos, no to to nie jest chyba rzecz skomplikowana. Ja po prostu kupuję kapuchę. Akurat kupuję w takim bardzo dobrym sklepie ekologicznym. Oczywiście kapusta kiszona, nie kwaszona.
Dobra, plaster.
Dodaję Tak, pokroj. Dodaję karkówkę, boczek wędzony i kiełbasę. Jeszcze do tej kapusty dałam liść laurowy, ziele angielskie i pieprz w ziarnach. I to wczoraj gotowałam 2 godziny, dzisiaj 2 godziny i teraz będzie jeszcze godzinę się gotowało już z mięsem, żeby mięsko też przeszło kapustą, a kapusta mięskiem. No, jakoś tak. Także mięsko ugotujcie do miękkości, ponieważ mięso już w kapuście nie zmięknie, także musi być dobrze usmażone. Ja teraz przygotuję patelnię i jeszcze zanim co, to powiemy, co potrzebujemy. Hania kroi pieczarki. Oczywiście listę zakupów widzicie teraz na ekranie. Jako że kroiłam już karkówkę, to dzisiaj też wykorzystam karkówkę. Już sobie ją tutaj zamarynowałam. Pieprz, sól i oliwa. I ja tutaj dzisiaj trochę strzeliłam gafę, bo nie kupiłam sobie smalcu, bo to powinno się smażyć na smalcu, a ja będę smażyła dzisiaj, kochani, na maśle klarowanym. Ale to nie przeszkadza, tłuszcz to tłuszcz, po prostu na smalcu jest troszeczkę lepsze. Ja przynajmniej wolę, nie każdy, także tłuszcz dowolny. I tak, mam karkówkę, mam paprykę, no papryka kolor też tutaj nie ma znaczenia. Hania kroi właśnie pieczarki, potrzebujemy natkę pietruszki, cukinię, bo zrobimy sobie do tego fajny makaron. To będzie duszona karkówka z warzywami, z makaronem cukiniowym. W sosie pomidorowym, to ten sos też Wam chyba już kiedyś polecałam. Taka firma, sos pomidorowy i to jest właśnie nowość, ponieważ jest z oliwkami. Wcześniej po prostu był sam sos, a teraz jest z oliwkami. Przyznam szczerze, że jeszcze go nie próbowałam, także dzisiaj będzie ten pierwszy raz. Ale jak sos, jako sos i firmę ogólnie Wam polecam.
Mama.
To w żaden sposób nie jest sponsorowane, także bez obaw, ja nie polecam rzeczy, których nie sprawdziłam i których nie lubię.
Mama. Patrz, jak dużo.
Patrz jak dużo, no. Aha, i jeszcze mamy czosnek. Zapomniałam powiedzieć o czosnku. I teraz właśnie czosnek.
A podasz mi te pieczarki?
Tak, już zaraz Ci podam. Poczekaj, muszę je szybko umyć. Nie umyłam pieczarek, bo pies był szybszy i je po prostu skonsumował. Jak nasz pies lubi warzywka. Ja w tym czasie teraz pokroję czosnek i wrzucam na rozgrzane masło klarowane. Masło fajnie, fajnie. Pieczarki są fajne, dlatego że pieczarki pochłaniają bardzo dużą część tłuszczu z patelni i w diecie ketogennej to jest po prostu cudo, jeśli chodzi o pochłaniacz tłuszczu, który właśnie jest naszym głównym źródłem energii, jak wiemy. Dobra, Hania, ty już te pieczareczki nie tak drobno, dobrze? Tak, żeby wszystkie mniej więcej były tej samej wielkości, dobrze?
Ja chcę tak drobno.
Dobra, Hania kończy pieczary mi tutaj kroić, a ja już wrzucam na tłuszcz, co prawda mało rozgrzany, mięsko.
Jak się tak drobno je kroi, to są dużo ich.
A jak się drobno pokroi, to są duże, ale muszą być tak samo mniej więcej pokrojone, kochanie.
Dobra, i kochani, ja teraz usmażę szybko mięso, no bo to, jak wiadomo, trochę potrwa. To jest karkówka i wracam do Was, jak tylko moje mięsko już będzie gotowe. Szefowa stwierdziła, że jest już zmęczona, ponieważ dzisiaj byli długo na... <laughs> Palce oblizuję. Byli bardzo długo na dworzu, bo była u nas piękna pogoda dzisiaj. Naprawdę to, co się działo w ostatnie dni, to dzisiaj było po prostu przepięknie. Także korzystają w przedszkolu z tego. Ja pokroiłam sobie już, aha, no i mówię, że się zmęczyła i po prostu poszła sobie poleżeć, odpocząć. Pokroiłam już sobie paprykę i cebulę. Czosnek już dałam do mięsa wcześniej. Szefowa pokroiła mi tutaj pieczary. I teraz te wszystkie warzywka sobie wrzucam do miękkiego już mięsa. Tak w ogóle to później się zorientowałam, że jestem taka trochę gapa, bo przecież smażyłam całą patelnię mięcha do bigosu. Tak a propos, mój bigos wygląda na tą chwilę tak. To prawda, jest tutaj sporo mięsa, ale ja jak gotuję bigos, to bardziej mięso z kapustą niż kapusta z mięsem. Gotuję go zazwyczaj sporo więcej. Po pierwsze, spokojnie można bigos sobie zamrozić. Tutaj jeszcze przyjdzie przecier pomidorowy. Ja na przykład daję przecier pomidorowy do bigosu. Nie każdy to lubi, można dodać grzybki suszone. Ja gotuję więcej tego bigosu z tego względu, że tam z 2-3 porcje zawsze sobie zamrożę, ale po prostu ja jestem osobą, która bardzo lubi pomagać innym i w związku z tym, że tutaj niedaleko mnie mieszka taki pan, który jest no już starszy, jest samotny i często jak robię takie dania większe, że tak powiem objętościowo, to zawsze o nim pamiętam i mu troszeczkę zanoszę. Także bigosiku też dostanie. Teraz tak, warzywka już wrzuciłam sobie na tą patelachę do mięsa. Jeszcze pieczarki i w tym czasie, kochani, przygotuję sobie makaron z cukinii. Cukinia jest genialnym tutaj, genialnie zastępuje właśnie makaron. Wystarczy ją pokroić w cieniutkie paseczki. Ja wykorzystuję do tego temperówkę taką specjalną, dzięki której powstaje mi taki właśnie makaron spaghetti. Teraz moje warzywa niech się troszeczkę podsmażą. Zwiększę tutaj troszeczkę ogień, sól, pieprz. No sól, przyprawy tak naprawdę to każdy dodaje tak jak lubi, to co lubi, tyle ile lubi. I jeszcze będę musiała posiekać tą pietruszkę, natkę pietruszki. Dobra, teraz sobie pieczarki trochę wciągną to moje masło. Także tłuszczu zaraz tutaj ubędzie, znajdzie się on właśnie w pieczarach. A ja w tym czasie zrobię makaron.
Słuchajcie, warzywa już są gotowe. Ja na przykład nie lubię, kiedy warzywa są zbyt bardzo rozpływające się. Lubię, jak warzywa są takie na wpół ugotowane, usmażone, upieczone, kiedy są takie delikatnie chrupiące. I teraz tak, można cukinię po prostu położyć na talerz i dodać resztę dania, a można cukinię dodać do tego, żeby jeszcze chwilę się podsmażyła. I teraz na tym etapie jeszcze zanim dodam przecier pomidorowy, to właśnie daję cukinię, żeby ona puściła wodę i smażę ją dosłownie no, minutę. Dosłownie minutę, po to, żeby nie była rozciapciana, tylko żeby była chrupiąca i sprężysta. Wymieszam dokładnie właśnie w tym tłuszczu, który jest na patelni. Ona zaraz objętościowo też zmieni swoje, objętość swoją zmieni, że tak powiem. I teraz dodaję właśnie, ja dodaję ten z oliwkami przecier pomidorowy. Możecie dodać po prostu pasatę zwykłą. I mieszam, żeby powstał taki delikatny sosik. Jak wiecie, ja lubię dania bardzo szybkie, nieskomplikowane, najlepiej jednogarnkowe, żeby i tak dzisiaj mam tego gotowania sporo, bo już od rana stałam i coś pichciłam, a to dla dzieci, a to dla męża, a to dla siebie, no ale lubię sobie przygotować na dłużej, że tak powiem, i nie robić tego codziennie. Ja sobie teraz jeszcze pokroję tutaj natkę pietruszki i zaraz pokażę Wam efekt końcowy. Czy Ci nie urósł ten ząb? Nie? A kiedy Ci urośnie?
A może trochę mi rośnie.
No może tak, ale to później zobaczymy. Kochani, moje danie jest już gotowe. Proszę bardzo, prezentuje się tak. Na środek jeszcze sobie posypałam natkę pietruszki. Można by powiedzieć, że taki właśnie spaghetti z karkówką i z warzywami w sosie pomidorowym. Także polecam dla wszystkich fanów, którzy uwielbiają makarony. To jest bardzo fajny sposób na zastąpienie go. Ja oczywiście życzę Ci, Tobie też życzę, i Tobie, i Tobie, i Tobie też życzę smacznego. Wszystkim Wam życzę smacznego. Mam nadzieję, że z przepisów skorzystacie. <laughs> Że Wam się spodobają i zasmakują. Podzielcie się tam swoimi komentarzami, jeżeli jakieś danie robicie i Wam też faktycznie przypadnie do gustu, to dajcie znać, czy jest dobre i które danie. Będzie mi bardzo miło i dla mnie to jest taka motywacja, żeby znaleźć jednak tego trochę czasu na to, żeby tutaj dla Was nagrać film. Bardzo się staram, aczkolwiek nie jest to łatwe, bo ta chwila czasu u mnie, której tak bardzo brakuje, ale nieważne. Kochani, życzę jeszcze raz smacznego. Do zobaczenia już chyba niedługo. No i co? Pozdrawiamy, tak? Do zobaczenia, pa.
Pa!
Pozdrawiamy, tak? Do zobaczenia.